Kiedyś moja mama, jak czytała Pismo Święte, psalmy i natrafiała na te trudne wersety o złorzeczeniu, przekleństwach, to miała takie poczucie, że nie jest to okej i wykreślała. Wchodziła trochę w rolę takiego korektora Ducha Świętego. I dzisiaj ja na liturgii, kiedy słuchałem słów z Psalmu 91, bądź ze mną, Panie, w moim utrapieniu, właściwie te słowa są parafrazą tekstu psalmu, to zrodził się we mnie też pewien bunt. No jak bądź ze mną, Panie? Przecież Pan Bóg jest ze mną. Być może chodzi o to, że kiedy ja doświadczam utrapienia, zmagania, problemów, żebym był wtedy z Bogiem. I podobnie jest z modlitwą, wezwaniem Veni Creator Spiritus, czyli przyjdź Duchu Święty, przecież Duch Święty jest. Może chodzi o to, żeby sobie uświadomić, żebym ja przeżywał życie w obecności, w pryzmacie Słowa Bożego, obecności Boga w moim życiu. Niby drobna różnica, ale myślę, że znacząca. Psalm 91 jest wyjątkowym tekstem, który dzisiaj słyszymy w liturgii, ponieważ jest nazwany też psalmem żołnierza. A legenda opowiada, jak podczas I wojny światowej amerykańscy żołnierze otrzymali od dowódcy tekst tego psalmu, takie karteczki, i wyszli na wojnę, no i nikomu nic się złego nie stało, zgodnie z treścią tego psalmu. I nie chodzi o to, żebyśmy traktowali modlitwę czy psalmy jako amulet duchowy, ale rzeczywiście Słowo Boże, które pomoże nam uświadamiać sobie, żeby codzienność naszą przeżywać w pryzmacie obecności Pana Boga, czy to świeci słońce, czy pada deszcz, czy mamy sukcesy, czy mamy porażki, to te wszystkie doświadczenia będziemy inaczej przeżywać. Więc bądź ze mną, Panie, w moim utrapieniu, a raczej Panie, pomóż mi być z Tobą, kiedy doświadczam utrapienia. Pokój i dobro.